Cześć, witajcie ponownie w partii 21. Dzisiaj znowu ze mną jest Zabrze.
Witam. Dzisiaj razem będziemy z Tomkiem z Arkunderem omawiać exp na ghulach.
W Ghulach. Jestem na mojej postaci, której dawno, dawno bardzo nie byłem, Lisem, na Gefionie, 30 poziom wojownik. I pokażę wam taki bardzo dobre ekspowisko, mniej więcej od 27 do 35, jeśli ktoś ma słabsze kół. Bardzo dobrze tu leci expo, coś powiem. Po prostu, jeżeli pójdzie się na Reda, to można bardzo szybko wbijać poziomy. Jest tu parę grupek, ale głównie są pojedyncze. Jednak jeżeli do 30 levela nie płacę na Zulusach. Na Zulusach tak do 27 i potem już tutaj iść.
Tak, ale <clears throat> też w środku tej jaskini, jeśli się przejdzie parę pięter na dół, można spotkać elitę i z niej się dropią dosyć dużo warte unikaty.
No bardzo, po 3, po 2,5 M można ściągnąć.
Tak.
Dowódca guli.
Ale tam jest red, trzeba o tym pamiętać.
No, jest quest na 35, którego warto zrobić dla wielu profesji.
Dostaje się talizman.
Naszyjnik uniku się staje. Na 35 taki naszyjnik z unikiem.
Oraz talizman.
Nie, to jest się staje. To nie jest tego questa. Tutaj widzicie, praktycznie malutko mi biorą HP te gule. Bo ja mam unikatowy topór akurat, to na dwa hity biorę z agresywnego te mopki. No więc tutaj widzicie, to są akurat grupki. Były tutaj kiedyś jeszcze takie dziki psy, 27 i 9, ale usunęli je, nie wiem dlaczego, może to nie pasowało trochę do guli, nie wiem czemu, ale wtedy było trochę lepsze według mnie, bo było tych potworków trochę więcej.
Właśnie, dlaczego teraz nie ma? Albo po prostu zaśmiecali i gorzej chodziło na mapce. I za dużo przyciągało.
Może, nie wiem, ale widzicie jak tu idzie, nawet nieźle. Tutaj nawet jeszcze jest grypy, chociaż tak naprawdę nie ma tego grypy, bo on zawsze był z psem grypy, jeszcze nie usunęli tego z napisu. A tu właśnie najgorsze to, tu była potrójna grupka, był jeszcze taki pies, ale no teraz niestety jest podwójna z tego wyszła. Ale ciągle nadal dobry, ale za to grobowiec ulepszył. Grobowcu teraz jest lepsze ekspowisko niż było. Tam teraz jest dużo tych grupek wojowników i szamanów i w ogóle. No tu lot jest słaby poza złotem, bo za złotem można dość sporo zarobić, parę dziesiątka nawet.
Ogólnie dostaje się coś poza złotem?
Nie, chyba nie.
No właśnie.
Tylko z tego dowódcy latają, a tak to z tych zwykłych ludzi tylko złoto lata.
No ale na dowódcy się kala od 40 na plusie kampi, ponieważ nie dość, że on jest silny, to jeszcze tam jest red, to właśnie.
No ale teraz w ogóle go jeszcze bardziej, no, można powiedzieć, usilnili, jak to tam można powiedzieć, ponieważ miał kiedyś 4-5, tak samo jak teraz, jednak był sam. A teraz dodali do niego gula wojownika i gula nocnego, więc teraz jest taki potężny, że na 3-5 nie ubijesz.
No, na pewno, chyba że się ma cały unikat z goblinów.
No.
A w sumie też nie, bo ja miałem na postaci Kaszybi cały prawie z goblinów i jeszcze za PH.
Oj, takie grupki są ogólnie na redzie. Takie właśnie grypy są głównie na redzie. Znajdują się.
No. Ja na 3-5 nie ubiłem, na 4-0 już.
To zaraz będziemy może na Reda przetestować. Już mówili 10%. Widzicie, ładnie, ładnie leci. Jednak dużo uników robią, nie wiem jakim cudem, ale dobra.
Bo wojownicy.
Nie, no to magowie głównie mi robią te uniki. Dziwne. Pójdziemy zaraz na grobowiec. Może wątpię, żebyśmy dali radę po całym grobowcu was oprowadzić, ale spróbujemy. Levela też nie wbijemy na filmiku na pewno, ponieważ trochę zajmie. To jednak nie jest serwer prywatny.
Niestety.
Tutaj agresywna hity ma takiego wojownika. Tutaj możemy włączyć muzyczkę margoriańską.
Może przedstawimy w ogóle tą elitę. Dojdziemy do niej dzisiaj?
Możemy spróbować. Ojej, tutaj jest jakiś 33 palek.
O, no to lekaj się, lekaj się. PvP z nim rób, żeby nam tutaj nie zaśmiecał. Nie zaśmiecał.
Spróbujemy z nim PvP. To może zrobimy może krótkie cięcie. Włączymy, jak go zlama, bo to dobra? To żywy. Okej, bijemy go. Trochę się śmieję. Oj, teraz pocisnął tutaj nieźle. No nie jest taki słaby, szczerze mówiąc.
No i poleciał.
No i poleciał.
Dobranoc.
No to chyba zakończymy dzisiaj tego parta.
<laughs> Dobranoc.
Pal Pro. Widzieliście, jak to wygląda ogólnie ghule. Tych zapomnianych grobowiec to nic 5 pięter występuje. To my się żegnamy. Narka.
Narka.